Cześć, witajcie, jest jedenastego kwietnia, godzina dziewiętnasta. Jak widzicie, pokazuję teraz truskawki, które zakupiłem od Adriana. Się zna bardziej niż ja, bo ja tu jestem początkujący. Pokazuję, jak tam rozdzielać. Jak widać, fajnie się mają. Tutaj. O, mamy teraz dwadzieścia dwa stopnie. Mam tutaj w takiej donicy dużej są cztery posadzone. Odmiana to San Andreas. Tutaj obok mam jeszcze magę systemem nawadniającym. Pokazywałem już go. I tu są też dwie truskawki. Jak widać, mają się dobrze. Jak je kupiłem, to miały może tak te liście. O, jeszcze widać. A już wyszły po dwa. O, tu kolejne. Więc jak widać, mają się bardzo dobrze. Zobaczymy, jak będą owocować. A na koniec chciałbym życzyć wszystkim spokojnych i przede wszystkim zdrowych świąt. Do zobaczenia. Cześć.